Hej kochani! Trochę mnie nie było, zdaję sobie z tego sprawę, ale już wracam, już jestem. Także jeżeli chcecie zobaczyć ten dzienny makijaż, który mam aktualnie na sobie, to zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie, jeszcze jestem w mokrych włosach i zupełnie bez makijażu, mam tylko na sobie krem z Hello Body, także zaczynamy. Pierwszy produkt Revlon Color Stay 110. Pod oczy standardowo Catrice Liquid Camouflage i to jest kolorek 010. Rimmel Stay Matte, kolor transparentny 001. Teraz bronzer z Lovely, jest to Golden Glow Light Beige. Teraz rozświetlacz Mary Luminizer. Teraz do brwi zaczęłam używać ostatnio kredki. Jest to kredka Eyebrow Stylist w kolorku 040 Don't Let Me Brown. Następny krok to paletka miyo cień Kalla na całą powiekę. I ostatni krok to maskara z Maybelline, jest to Lash Sensational. I tak się prezentuje mój dzienny makijaż. Na ustach mam standardowo Coco Rich z Hello Body. I tak samo oczywiście jako baza pod makijaż mam krem, krem na dzień, jest to też krem z Hello Body. Bardzo lubię te kosmetyki, bardzo sobie je cenię. Jest to opinia, którą wyrobiłam sobie w przeciągu kilku ostatnich miesięcy. Naprawdę używam ich regularnie, codziennie. Używam ich kosmetyków zarówno do twarzy, jak i do ciała. No i sprawdzają się genialnie, także gorąco Wam je polecam. Kosmetyki kolorowe, których użyłam w tym filmiku, też Wam polecam, sprawdzają się naprawdę fajnie. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, a my się widzimy już w następnym filmiku. Trzymajcie się ciepło i nie zapomnijcie się uśmiechać. Pa!